I tutaj jeszcze wracając do tego hasła prawda was wyzwoli, to chodzi o to, że poznaj prawdę. Czyli nie wystarczy znać teorię, czyli poznać, czyli przerobić ją w sobie. No i poczuć to, to o czym mówię. Więc yy, tą prawdą jest to doświadczenie. To doświadczenie życia i najczęściej to odbywa się poprzez, yy, często tak jest, może i niepotrzebnie, i potrzebnie, ale to jakby te rozważania dualistyczne nie są potrzebne, nie są potrzebne. To jest kwestia jakby świadomości. W momencie, kiedy my mamy rozszerzoną świadomość, to właśnie te pojęcia dualistyczne się rozmywają i, i nie ma czegoś takiego jak dobro czy zło, więc, więc często jest tak, że to zło, które nas spotyka, czyli cierpienie jakieś, tak naprawdę jest dobrem, bo w tym cierpieniu my odkrywamy właśnie tą prawdę. Dla niektórych to może brzmieć jak masło maślane, ale yy, polecam troszeczkę się skoncentrować, zastanowić nad tym samemu. Tymczasem zostawiam Was z tą prawdą. I do zobaczenia do następnego odcinka. Zapraszam Was na mój kanał Nina Tego w szkole Ci nie powiedzą. Tam więcej rozdziałów już wcześniej przeczytanych. No i życzę Wam pogody ducha.